Hej, cześć, siemaneczko wszystkim, z tej strony Michu, a dzisiaj przyjrzymy się kolejnemu poleasingowemu klasykowi, Dellowi Latitude pięćdziesiąt pięć zero zero. To piętnastocalowy laptop biznesowy, który nadal potrafi zrobić świetną robotę, mimo że minęło już kilka lat od jego premiery. Sprawdzimy wydajność, jakość wykonania, kulturę pracy, ekran i to, czy warto go w dwa tysiące dwudziestym piątym roku kupić. A sponsorem dzisiejszego odcinka jest firma rnew kropka p l, zajmująca się sprzedażą poleasingowych laptopów, komputerów, monitorów oraz akcesoriów i podzespołów. Znajdziecie tutaj laptopy na każdą kieszeń, w każdym budżecie, na, w podziale na poszczególne kategorie, na przykład prac-, do pracy biurowej, do internetu, do domu, do grafiki, wideo. Znajdziecie tutaj również stacje robocze czy mini komputery, które nieraz dla Was testowałem. Jeżeli chcielibyście zakupić jakiś monitor w dobrej cenie, to również możecie wpaść na stronę rnew i sprawdzić ofertę na monitory. Także zapraszam do sprawdzenia strony partnera dzisiejszego odcinka i zapoznania się z ofertą, a my lecimy z testem naszego laptopa. Latitude pięćdziesiąt pięć zero zero to przedstawiciel wyższej półki biznesowej Della. Jest większy niż modele z serii siedem tysięcy, ale często dużo tańszy i dla niektórych może być bardziej opłacalny. To sprzęt projektowany do pracy biurowej, konsumpcji multimediów czy codziennego użytkowania. Nie jest to laptop gamingowy, nie robi wielkiego show, ale za to jest praktyczny i trwały. Pod względem wykonania Dell jak zwykle nie zawodzi. Obudowa jest z tworzywa wzmocnionego włóknem węglowym, matowa, sztywna, odporna na ugięcia. Pokrywa nie wygina się, zawiasy są stabilne i działają płynnie nawet po kilku latach. Ekran to przekątna piętnaście i sześć dziesiątych cala, Full H D, matowa matryca I P S. W poleasingowych sztukach jasność zwykle oscyluje w okolicach dwustu dwudziestu do trzystu nitów. Do biura jak najbardziej ok, ale do pracy w pełnym słońcu może być trochę za ciemno. Niemniej jednak na mnie ta matryca zrobiła bardzo dobre wrażenie. Odwzorowanie kolorów jest super, kąty widzenia również niczego sobie. Ramki wokół ekranu też nie są przesa-, przesadnie duże, a jak już o ramkach mówimy, to na górnej znajdziemy kamerę siedemset dwadzieścia p do wideorozmów wraz z fizyczną przesłoną prywatyzującą, co jest na duży plus. Sam laptop wygląda bardzo profesjonalnie, jest minimalistyczny, czarny, ma biznesowy i nie rzucający się w oczy styl. Jeśli o klawiaturę chodzi, to pisze się na niej świetnie, skok jest wyczuwalny, nie jest gąbczasta, nie ugina się. Touchpad też jest stosunkowo precyzyjny i przewijanie czy gesty śmigają jak trzeba. Na klawiaturze znajdziemy też czarny trackpoint, prawie jak w ThinkPadach. Zerknijmy zatem, jak ma się sprawa z portami I O, a jest tutaj naprawdę nieźle. Zaczynając od lewego boku do dyspozycji mamy slot Smart Card, U S B trzy jeden Gen jeden typu A, U S B C trzy jeden Gen dwa z obsługą DisplayPort i złącze zasilania. Na prawym zaś boku mamy kolejno złącze Kensington Lock, port Ethernet, port H D M I, dwa razy U S B trzy jeden Gen jeden typu A, złącze Combo Jack, slot na karty microSD oraz slot na kartę SIM. A jak prezentuje się specyfikacja mojego konkretnego egzemplarza?
Procesor, w jaki jest wyposażony, to i pięć osiemdziesiąt trzy sześćdziesiąt pięć U o taktowaniu jeden i dziewięć dziesiątych gigaherca, cztery rdzenie, osiem wątków, osiem giga ramu D D R cztery dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć megaherców, dwieście pięćdziesiąt sześć giga N V M E od Kioxii i zintegrowany układ graficzny Intel U H D sześćset dwadzieścia. Laptop ten mógł być też wyposażony w procesor i siedem osiem sześć sześć pięć U i dedykowaną kartę graficzną Radeon pięćset czterdzieści X. Obsługuje też do trzydziestu dwóch gigabajtów RAMów Dual Channel. Skoro omówiliśmy już wygląd i konstrukcję oraz specyfikację techniczną, to pozostało nam zajrzeć do środka i sprawdzić, jakie możliwości rozbudowy oferuje nam ten laptop.
No i żeby dostać się do środka, trzeba odkręcić osiem śrubek, które mają fajny mechanizm, bo nie wypadają z obudowy. Odłożyłem ją tam na bok, więc już Wam nie będę pokazywał, ale wiecie, jak wygląda. I po odkręceniu tych ośmiu śrubek zdejmujemy sobie, podważamy najlepiej z tej strony pokrywę i możemy dostać się do środka. Jak widzicie, tutaj mamy układ chłodzenia chłodzący nam procesor. I tak właściwie to tyle, no bo poza procesorem to tutaj mamy kartę graficzną zintegrowaną. Mamy dwa sloty na pamięć RAM D D R cztery S O D I M. E, mogą maksymalnie pomieścić dwa moduły po szesnaście gigabajtów, czyli trzydzieści dwa gigabajty. W moim przypadku mam niestety tylko ośmiogigabajtowy moduł. E, dosyć potężną baterię, bo aż sześćdziesiąt osiem watogodzin i ten laptop naprawdę dobrze radzi sobie na baterii. Ciężko jest mi Wam powiedzieć, ile godzin wytrzyma, bo tak na dobrą sprawę to zależy wszystko, ile będziecie na nim, co będziecie na nim robić, tak? Myślę, że kilka godzin oglądania filmów czy przeglądania internetu to z palcem w nosie. Mówiąc kilka, mam na myśli co najmniej trzy cztery godziny. Dodam do tego, że jest to laptop piętnastocalowy, tak? E, tutaj mamy slot M dwa N V M E. On jest tutaj, ma taki fajny radiator i ogólnie jest tutaj dysk dwa dwa osiem zero, ale jest też taka specjalna ramka do tego laptopa, gdzie można dorzucić, wkładać po prostu mniejsze dyski. Z ciekawostek tutaj mamy kartę modem Vivant tak naprawdę, czyli trzy G, L T E w zasadzie, bo to jest Fiobocom dwieście osiemdziesiąt cztery D C i tutaj mamy kartę Wi-Fi wraz z Bluetoothem. Jeżeli chodzi o kartę, to to jest oczywiście karta A C, czyli obsługuje Wi-Fi pięć, nie Wi-Fi sześć, jeżeli byście się nad tym zastanawiali. Także tak to wygląda. Całkiem spoko, można go rozbudować, no niestety boli tylko jeden slot na dysk. Co ciekawe, tutaj mamy wyprowadzone złącze SATA. Podejrzewam, że można jakąś tasiemkę ogarnąć i podłączyć po prostu dysk dwa i pół cala. Myślę, że nie byłoby tutaj problemu, zwłaszcza że tutaj miejsce jest tak dosyć ciekawie wyprofilowane, tak jakby właśnie taki dysk dwa i pół cala miał się tutaj zmieścić. Niemniej jednak specyfikacja o tym oficjalnie nie wspomina. Także tak się prezentuje laptop od środka, od spodu. To teraz nie pozostało mi nic innego, tylko zaprosić Was na testy wydajności. Testy oczywiście zaczynamy od Cinebencha R dwadzieścia trzy i tutaj otrzymujemy trzy tysiące dwanaście punktów w multicore i dziewięćset sześćdziesiąt siedem punktów w single core. Jeżeli chodzi o multicore, no to tutaj jest średnio, liczyłem na jakieś trzy i pół tysiąca punktów, trzy tysiące trzysta chociaż, no ale niestety temperatury tutaj nie pozwoliły na wyższy wynik, do czego zaraz przejdziemy. Natomiast jeżeli chodzi o single core, to mamy dziewięćset sześćdziesiąt siedem punktów, co uważam za naprawdę niezły wynik. Jesteśmy tutaj plasowani między Ryzenem tysiąc siedemset a Xeonem W trzy dwa sześć pięć M. No jeżeli o te temperatury chodzi, to no zobaczcie sami, sto stopni ten procesor potrafi osiągnąć, także no niestety, ale bardzo kiepski układ chłodzenia w tym laptopie, bądź pasta termoprzewodząca nie została wymieniona. Ja podejrzewam, że po wymianie na jakąś lepszą pastę typu Kryonaut, no to tutaj te pięć, nawet może i dziesięć stopni uda się zbić. Niemniej jednak no już powyżej dziewięćdziesięciu stopni to i tak throttling wystąpi, tak czy inaczej. Te sto stopni nie było na wszystkich rdzeniach, tylko na tak naprawdę e, można powiedzieć, że dwóch. A dwa rdzenie miały poniżej stu stopni, więc być może po prostu pasta gdzieś tam już przysycha i to odprowadzenie ciepła nie jest tak dobre, jak być powinno. Jeżeli chodzi o temperatury, tutaj mamy temperatury dysku N V M E, maksymalnie pięćdziesiąt dziewięć stopni, z reguły osiemnaście dziewiętnaście stopni. Nie wiem, skąd są te temperatury tak niskie, bo ja w pokoju mam ze dwadzieścia jeden stopni, a tutaj potrafi być osiemnaście. No te pięćdziesiąt dziewięć jak najbardziej jest osiągalne, no bo robiłem testy mm, Crystal Disk Markiem i tutaj to jak najbardziej te pięćdziesiąt dziewięć stopni mógł złapać, natomiast reszta wygląda przyzwoicie. I tak naprawdę z takich ciekawszych temperatur to jeszcze tutaj macie z Integry, Integry temperaturę siedemdziesiąt siedem stopni maksymalną, no ale tutaj nic graficznego nie testowałem. No i jeśli chodzi o dysk, to tutaj mamy dysk N V M E i odczyt na poziomie dwa tysiące czterysta osiemnaście megabajtów na sekundę, zapis tysiąc trzysta pięćdziesiąt pięć megabajtów na sekundę, co uważam za wynik akceptowalny, jak na laptopa, który ma służyć głównie do internetu, do, do korzystania z multimediów, jakiegoś tam oglądania filmów okazjonalnego i tak dalej, do czego się naprawdę nieźle nadaje, zwłaszcza z tym ekranem, który na mnie osobiście zrobił całkiem fajne wrażenie. E, więc tutaj dysk raczej nie, nie musi być jakiś mega, mega szybki. Takie prędkości są akceptowalne według mnie w sprzęcie tej klasy. Pamiętajcie, że mam tutaj dwieście czterdzieści czy dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów, więc przy wyższej pojemności dysk też jest automatycznie szybszy. Nie mogło też zabraknąć testu Basemarkiem Web trzy zero i tutaj mam wynik siedemset sześćdziesiąt pięć punktów, więc zbliżony do tego, co ostatnio testowałem dla Was Della z dziewiątą generacją Intela, więc bardzo zbliżony wynik do tego procesora dziewiątej generacji. No i tutaj macie poszczególne wyniki testów, które po kolei się odbywały. Jak widzicie, tutaj wyświetla Generic Desktop Devices, co też w sumie mnie ciekawi, też nie wyświetla G P U drivera, mimo że tutaj ten e, sterownik jest zainstalowany poprawnie. Więc nie wiem, czy to jest jakaś wina po prostu tego hmm, Basemarka, czy, czy jak to wygląda. W każdym bądź razie wynik jest taki se, ale samo przeglądanie internetu i korzystanie z tego laptopa jest naprawdę na dobrym poziomie. No ósma generacja Intela jeszcze daje radę. No i żeby Wam to zobrazować, to puściłem swój film w cztery K. Jak widzicie tutaj, żeby nie było, jest ustawione cztery K. I przejdziemy sobie w statystyki dla nerdów. Mamy tutaj dziewięć zdropionych klatek z dwóch tysięcy dwustu, czyli tak naprawdę tyle co nic. Jeżeli chodzi o zużycie procesora, to jest w okolicach trzydziestu procent. Natomiast jeżeli chodzi o procesor graficzny, to mamy czterdzieści pięć do pięćdziesięciu procent. Wygląda zatem naprawdę korzystanie takie na co dzień z tego laptopa jest bardzo, bardzo przyjemne i przewidywalne. Przyszedł czas na kilka zdań podsumowania. Zacznę może od plusów. Bardzo przyjemna klawiatura, dużo portów I O, solidna obudowa, łatwy dostęp do wnętrza i podatność na rozbudowę, dobra bateria i świetny ekran, a i piątka ósmej generacji z dyskiem N V M E pozwala na komfortową pracę biurową czy codzienne korzystanie z komputera i konsumowanie treści. Ale żeby nie było tak kolorowo, to muszę też wspomnieć o minusach. osiem giga ramu pod koniec dwa tysiące dwudziestego piątego roku to żałosna ilość na Windowsa jedenaście. Jeżeli będziecie kupować tego laptopa, to koniecznie bierzcie wersję przynajmniej szesnastogigabajtową. Ekran mógłby mieć trochę lepszą jasność maksymalną, bo jednak no tak jak pada słońce gdzieś tam z, przez okno na, na ekran laptopa, to tak kiepsko tutaj to wygląda, nawet jak mamy jasność ustawioną na maksa. Kolejna rzecz to chłodzenie, które kiepsko sobie radzi z odprowadzeniem ciepła i występuje throttling termiczny, co ucina wydajność procesora. Myślę, że w tym przypadku można byłoby zacząć od wymiany pasty właśnie na Thermal Grizzly Kryonaut bądź coś podobnego, co ma e, też taką dosyć wysoką przewodność i wtedy spróbować. Myślę, że no te pięć do dziesięciu maksymalnie stopni dałoby radę urwać, aczkolwiek no to chłodzenie i tak rewelacyjne nie jest. Dodam jeszcze jedną rzecz, bo niektórzy mogą się zdziwić, że nie testowałem tego komputera w żadnej grze, ale to z prostej przyczyny. Procesory ósmej generacji testowałem już dziesiątki razy w wielu różnych modelach, czy to mini P C-ów, czy laptopów i myślę, że nie ma sensu powtarzać tego testu po raz enty. Jeśli kogoś interesuje wydajność grafiki U H D sześćset dwadzieścia w grach, to zachęcam do zapoznania się z moimi innymi recenzjami w modelach bazujących na tym procesorze bądź na tej generacji procesorów. No dobra, to może jeszcze kilka słów o cenie, ale tutaj przygotujcie się na szok, bo w Rnew ten egzemplarz w tej konfiguracji, w jakiej ja posiadam, czyli z osiem giga ramu, kosztuje około tysiąc dwieście złotych i uważam, że to jest zdecydowanie za wysoka cena jak na laptop, który ma już dobre kilka lat na karku i tylko osiem giga ramu. Uważam, że rozsądna cena za ten egzemplarz, za ten laptop z osiem giga ramu to jest maksymalnie dziewięćset, no do tysiąca to już są wszystkie pieniądze, bo tak na dobrą sprawę możecie kupić ThinkPada T czterysta osiemdziesiąt, to co prawda będzie laptop czternastocalowy, a nie piętnasto, i będzie on o wiele tańszy, a będzie miał ten sam procesor, także no tutaj akurat ta cena moim zdaniem to no nijak się ma do, do tego, jak ten laptop no po prostu no, jest źle wyceniony, o tak powiem, nie będę tutaj mówił jakoś dużo naokoło. W każdym bądź razie no na pewno na plus tutaj się ekran będzie wyróżniał względem ThinkPadów. Oczywiście w ThinkPadach też można mieć dobrą matrycę, ale w poleasingowcach najczęściej jest ta słabsza matryca, a tutaj jest naprawdę spoko. Jak odpaliłem sobie tego lapka, to byłem aż zdziwiony tymi kolorami i kątami widzenia, czego oczywiście nie da rady oddać na kamerze, no ale to chyba wiecie. To tyle z mojej strony, dajcie znać, czy Wam się podobało, jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, jeżeli nie, to łapkę w dół, napiszcie konstruktywny komentarz dla YouTube'owego algorytmu, żeby o mnie nie zapomniał i bardzo Wam dziękuję, że dotrwaliście do końca. Zapraszam na moje sociale, michu kropka t v to mój Instagram oraz Mordeczki Micha to moja facebookowa grupa. Zapraszam również na stronę partnera dzisiejszego odcinka, czyli rnew kropka p l. Tam znajdziecie wiele różnych ciekawych sprzętów na każdą kieszeń. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się, hej.